Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Odmładzanie na Surowo. Ja mam na imię Mariusz, a dzisiaj piąty filar w projekcie Odmładzanie na Surowo, czyli nasza sprawność umysłowa. Porozmawiamy dzisiaj o edukacji. Dlaczego? Dlatego, że już niedługo, za parę dni dzieci wracają do szkoły i znowu zostaną włączone w system edukacyjny. System edukacyjny, który według bardzo obszernej wiedzy, którą zgromadziłem przez ostatnie lat, nie jest skonstruowany po to, żeby tworzyć niesamowitych ludzi czy niesamowite społeczeństwo. Jest natomiast stworzony, wymyślony przez właścicieli fabryk w dziewiętnastym wieku, którzy po prostu potrzebowali pracowników do pracy. I to oni stworzyli system edukacji. System, który ma nauczyć dzieci siedzieć równo w szkole, nauczyć się co myśleć, a nie jak myśleć, po to, żeby później mogli stać się dobrymi pracownikami i żeby mogli zasilać po prostu siłę roboczą w fabrykach. Coraz mniej jest fabryk, zwłaszcza w Polsce. Jeżdżę teraz po Polsce, dojechałem właśnie do Wrocławia, o jedenastej zaczynamy spotkanie tutaj. Przypomnę tylko, że we Wrocławiu bilety niestety wyprzedane, w Łodzi również we wtorek bilety wyprzedane, natomiast w poniedziałek mamy jeszcze kilka miejsc w Krakowie, jak również w środę mamy kilka miejsc w Warszawie. Jeśli chcesz się z nami spotkać, koniecznie do nas dołącz. W przyszłym tygodniu w sobotę jesteśmy w Gdańsku. System edukacji został stworzony po to, żeby nauczyć nas bycia pracownikiem. Niektórzy zostaną na tym poziomie pracownika, niektórzy skończą tak zwaną szkołę podstawową, czyli będą znali podstawy tylko, niektórzy pójdą piętro wyżej, skończą szkołę zawodową, czyli to będą typowi pracownicy. Później niektórzy pójdą w innym kierunku, typu na przykład technikum, czy jakaś inna y, liceum, y, które będzie ich rozwijać, a później ci najbardziej wybitni, którzy będą się najlepiej uczyć tego, co przekazuje ich system edukacji, najlepiej wprowadzać w życie, będą mogli zarządzać tymi przedsiębiorstwami. Ale tylko z pozycji takiej zarządzającego. Nigdy nie staną się właścicielami tych przedsiębiorstw. I tak został stworzony system edukacji. Czy to jest najlepszy sposób na edukowanie, tworzenie wspaniałych ludzi? Mam taką koncepcję, którą chciałbym Ci dzisiaj przedstawić. Jest to bardzo ważna koncepcja. Być może nie da się tego zrobić na dużą skalę, ale przynajmniej uda się być może stworzyć to w Twoim domu za... Po prostu uda mi się Ciebie zachęcić do tego, żebyś zastosował te rzeczy, bo te rzeczy mogą pomóc i Tobie, jak również Twoim dzieciom w rozwijaniu się. Jest taka koncepcja, <clears throat> która jest promowana od wielu lat już, która mówi o tym, że uwaga, dzieci do dwunastego roku życia nie powinny przechodzić żadnej edukacji. Że dzieci do dwunastego roku życia powinny jedynie jeść, bawić się, cieszyć się, spać i po prostu rozwijać się w naturalny sposób.
Mówi się o tym, że każda edukacja od zera do dwunastu spowoduje, że rozwój mózgu dziecka nie będzie mógł osiągnąć swojego pełnego rozwoju. Czyli że mózg nie urośnie do takich rozmiarów, że nie będzie aż tak przyswajał później w przyszłości różnych rzeczy. Dlatego chcę Ci dzisiaj o tym wszystkim powiedzieć, być może to zastosujesz. Zainspirowały mnie do tego dwie, dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że kilka dni temu czytałem na temat dzieci Angeliny Jolie. Jest to jedna z aktorek, która między innymi ma swoje dzieci, ale też sporo dzieci adoptowała. Chyba sześcioro ma tych dzieci. I czytałem o tych dzieciach. Te dzieci mają już tam kilkanaście lat, chyba najstarsze osiemnaście czy dwadzieścia. W każdym bądź razie uczyliśmy się o tym, uczyliśmy, czy czytałem o tym, że dzieci Angeliny Jolie nie chodzą do szkoły. Nie chodzą do szkoły i tak naprawdę nie mają takiego tradycyjnego systemu edukacji. Że głównie ich uczenie się polega na zabawie i uczą się tylko tego, co chcą. Czyli Angelina Jolie podjęła taką decyzję, taką samą jak my. Ja i Agnieszka, swoich synów w wieku dwunastu trzynastu lat, kiedy mieli dwanaście trzynaście lat, wyciągnęliśmy z tego tradycyjnego systemu edukacji i zaczęliśmy ich uczyć w domu. A parę dni temu, w zasadzie wczoraj, przepraszam, wczoraj Błażej, mój młodszy syn, powiedział, że kiedyś, kiedy był, kiedy był osobą, która chodziła jeszcze do szkoły, była taka wizytacja ze szkoły w Finlandii, w jego szkole. Moje dzieci uczyły się w Anglii tych podstaw. Była wizytacja, przyjechały osoby jakieś z Finlandii i opowiadały o szkole w Finlandii, jak taką szkołę w Finlandii się e, odbywa. I on powiedział wtedy, kiedy miał kilka lat, że tak się tym zafascynował, że wręcz marzył o tym, żeby pojechać do Finlandii i chodzić do szkoły. Dlatego, że dzieci w Finlandii wtedy, nie wiem, może cały czas teraz tak jest, ale dzieci w Finlandii chodziły do szkoły na cztery, maksymalnie pięć godzin, z czego dwie godziny spędzały na podwórku i dwie, trzy godziny zajmowały się uczeniem tylko tego, co im się podoba. I to bardzo pasuje do tego procesu, o którym chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że mózg człowieka osiągnie swoją wielkość i swój, swoje capacity, to się nazywa po angielsku, swoją pojemność gotową do nauki dopiero w wieku dwunastu lat. Plus minus, prawda? Nie da się tego określić, że każdy akurat w wieku dwunastu lat. I dzieci powinny od dziecka do dwunastego roku życia niczego się nie uczyć. Żadnego A, B, C, D i tak dalej, żadnego al- alfabetu, żadnej tabliczki mnożenia, żadnych przedmiotów ścisłych i tak dalej, i tak dalej. Wyobraź sobie, W jaki sposób hoduje się mango? Mango to jest taki podstawowy owoc w Indiach, którego, który jest po prostu jakimś takim owocem narodowym. I nie wiem, czy wiesz, że drzewko mango może dawać już owoce niektóre w drugim, niektóre w trzecim roku. Pojawiają się kwiaty. W drugim, trzecim roku tego drzewka, kiedy ono wyrośnie, pojawiają się kwiaty i rolnicy, którzy znają się na rolnictwie i wiedzą, jak najwięcej uzyskać owoców później w przyszłości z takich mango, jak tylko te, te y, kwiatki się pojawią, idą i zrywają te kwiaty. Obrywają te kwiaty, usuwają wszystkie, żeby mango nie dało owoców. Dopiero następny rok, a nawet dwa lata później, dopuszczają do tego, żeby te drzewko owocowało. Dlaczego? Dlatego, że jeśli pozwolisz drzewku mango w drugim czy trzecim roku wzrostu zaowocować, to te drzewko zatrzyma się na tym poziomie rozwoju i nigdy większe nie urośnie. Owszem, będziesz mógł mieć tam, nie wiem, sto, sto pięćdziesiąt owoców z takiego drzewka, ale nie pięćset. Jeśli pozwolisz, jeśli ktoś się na tym nie zna i pozwoli dla drzewka zaowocować w drugim, trzecim roku, to będzie miał zawsze tylko sto do stu pięćdziesięciu owoców. Nigdy nie osiągnie trzy, czterokrotnie więcej, tak jak ci rolnicy, którzy oberwą kwiaty w tych pierwszych latach. To skoro wiemy, że tak się dzieje z owocami, nie wiem, czy w Polsce są takie owoce, czy, czy jakieś drzewka i tak dalej, które się, z którymi się w ten sposób postępuje. Jeśli ktoś wie, to napiszcie. Ale skoro wiemy, że tak się postępuje z drzewkami, to dlaczego nie wiemy, jak postępować z dziećmi? Ograniczamy im rozwój poprzez wkładanie ich w system edukacji, który jest nieprzystosowany do rozwoju człowieka. Ja wiem, że to zmiana systemu edukacji jest, jest naprawdę czymś wielkim, czymś być może nawet niewykonalnym za naszego życia, a może nawet za życia naszych dzieci. Ale co ty na to, żeby tą koncepcję zastosować u siebie w domu ze swoimi dziećmi? I owszem, jeśli te dzieci muszą chodzić do szkoły, to niech tam chodzą. Ale przestań od nich wymagać do dwunastego roku życia, żeby były już lekarzami, żeby były już menadżerami, żeby były już nauczycielami czy prawnikami. Przestań od nich tego wymagać. Bo jeśli będziesz tego od nich wymagać, to będziesz mieć problem rozwoju swojego dziecka i te dziecko nigdy nie osiągnie swojego pełnego, pełnych możliwości, nigdy nie dotrze do swoich pełnych możliwości, ponieważ w systemie edukacji, który został przystosowany do tego, żeby zamienić nas na pracowników, nie ma miejsca na wybitne dzieci, nie ma miejsca na wybitnych ludzi. Nie możesz być w systemie, w którym jesteśmy, kimś wybitnym. Ty masz być kawałkiem turbiny, nie wiem, kawałkiem tego systemu całego, jedną zębatką, która ma się obracać w tym całym systemie, który stworzyliśmy. I pomyślałem, że Ci dzisiaj o tym powiem, ponieważ nadchodzą dni, kiedy dzieci wrócą do szkoły. Czy to będą zajęcia stacjonarne, czy to będą internetowe. Co Ty na to, żeby pozwolić dziecku rozwijać się w naturalny sposób? Ja wiem, że to trudne. Niektórzy rodzice już w wieku trzech lat chcą, żeby te dzieci, nie wiem, były super pianistami, żeby, nie wiem, władały siedmioma językami i tak dalej. Wymaga, wymagamy od naszych dzieci zbyt wiele. W naturalnym środowisku, bez przemysłowców, nasze dzieci rozwijałyby się w naturalny sposób. Ja nie mówię, że my mamy stać się analfabetami, ale jeśli mózg będzie rozwinięty w naturalny sposób, a dzieci zaczną swoją edukację w wieku dwunastu lat, to do dwudziestego czwartego roku życia zdobędą całą wiedzę, która może być im potrzebna do funkcjonowania, nawet jako ten trybik, jako ta zębatka w tym całym systemie, w którym się znajdujemy. O, taki pomysł, taka koncepcja. Bo skoro takie koncepcje wprowadzają ludzie indywidualnie, tak jak Ci wspomniałem wcześniej Angelina Jolie, czy tak jak my, zabierając co prawda dzieci dopiero w wieku dwunastu czy trzynastu lat, bo dopiero żeśmy wtedy doszli do wniosku, że nasze dzieci uczą się bzdur w szkole i musimy nauczyć czegoś innego. I takie szkoły są w Finlandii, to dlaczego nie spróbować tutaj? Dlaczego Ty nie spróbujesz u siebie w domu? Dlaczego nie dasz szansy swojemu dziecku osiągnąć pełną, e, pełne capacity, cały czas mi wyraz po angielsku wchodzi, e, całą możliwość, którą może osiągnąć tutaj na ziemi. Życzę wszystkim studentom, dzieciom, ale też rodzicom cudownego roku szkolnego. Na spokojnie, bez stresu. My wcale nie musimy się tą edukacją stresować. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach, jeśli ktoś używa jedną czwartą chociaż swojego mózgu, będzie w stanie zarobić na swoje życie. Nie musimy się stawać robotami, nie musimy się stawać super, hiper wykształconymi ludźmi, bo tak naprawdę, o zdolność ktoś mi powiedział, capacity, czyli zdolność. Osiągajmy swoją zdolność w naturalny sposób.
Do czego Was zachęcam. Mam nadzieję, że to Was zainspiruje do przemyśleń. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka, za wszystkie komentarze i widzimy się. Przypomnę tylko parę miejsc jeszcze w Krakowie na jutro i parę miejsc w Warszawie na środę. Wkleję link pod spodem, jeśli chcecie się z nami spotkać i do zobaczenia. Cześć!